Siemanko, witam Was na kolejnej wyprawie. Tym razem jesteśmy na opuszczonym gospodarstwie. Zobaczymy, co nam przyniesie. Już widzimy jakiś smaczek z studnią. Szambiarka. Naczepy. Oto jakieś narty mamy. Zobaczcie na to. Stare telewizory. Na pewno nie Rubin ani Unitra. Nie wiem, co to jest. A wejdziemy sobie jeszcze z ciekawości do środeczka. I to na tyle. Chyba. Taczka z drzewem jeszcze. Opał. O ja! Szok. Aż włączę panel LEDowy. Zobaczcie tylko na to. Spójrzcie. Spójrzcie na to. Skoda. I nawet kompletna. Szok. Tu się zapadło. Mm. To jest perełka. A środek? Patrzcie tylko na to. Piękne auto. I takie auto sobie stoi w opuszczonym gospodarstwie. Jeszcze zobaczymy z drugiej strony.
Jestem zaskoczony. A jeszcze wam pokażę raz je. Ponieważ to, co tutaj się znajduje, to jest prawdziwa perełka moim zdaniem. Damy radę się wcisnąć? Zobaczcie. Donatina. Radio z adapterem. Piękna sprawa. Nie wiemy, czy chodzi. Rower. Nie wiem jakiej firmy. Kto wie, to może pisać w komentarzach. Ale zobaczcie tylko, co tu jest. I takie coś stoi. Opuszczone. Kolejny rower widzimy. Maszyna jakaś. Nie wiem, czy to piec, czy nie. Walizka. Chlebownik. Przejdziemy dalej. Jest drabinka na strych, ale nie będziemy ryzykować wchodzić. Tutaj zamknięte. Ale to chyba była część z tamtej strony. A kłódka jest dobra. Ale widzimy, mamy okno otwarte. Ale czekajcie, bo są jeszcze drzwi. Nie, nie da rady. Wezmę. Więc... O! I spróbujemy tak się wydostać. Tylko... Opka! Niestety, ale muszę na stół wejść. Spójrzcie na to. Jak było widać na strychu, sufit się wali. Piękny Matki Boski obraz. Matka Boska na obrazku. Tutaj zobaczcie. Zobaczcie, jaki piękny kredens.
Artykuły się różne znajdują. Tu nie znajdziemy daty. Post office. Widzimy dużo pleśni. To trzeba zamknąć. Zobaczcie. Coś pięknego. A co tu się znajdowało? Napoleon. Nie znam się, jaki to jest alkohol. czterdzieści procent. To whisky chyba nie. Kto wie? Może napisać w komentarzu. Zobaczcie. Zegar stanął na za dwadzieścia pięć jedenasta. A tu mamy zapewne przykryty telewizor. Tak. Curtis. Radyjko. Sudety. Jeszcze mikroskop. W opakowaniu. Piękna sprawa. Radio, radio budzik. Przepraszam, budzik. Odzież. Nie, bo rozwalimy tego barku niestety, ale nie otworzymy. Zachowało się dużo i porcelany innych wyrobów, kubeczków, talerzyków. Jak to w domkach takich opuszczonych? Pełno pajęczyn i dużo, dużo świętych obrazków. Przejdźmy jeszcze tutaj, jeżeli damy radę. Niestety, ale nie. Drzwi są zamknięte. Drugie pomieszczenie też ma drzwi zamknięte. No niestety. Dach się zawala. I na tym kończymy eksplorację. Wtedy wychodzę. Ponieważ nie będziemy dłużej tutaj siedzieć, skoro nie mamy przejścia do innego pomieszczenia. Widzimy się na kolejnej wyprawie za tydzień. Sorry za taki głos, ale zmęczyłem się. Trzymajcie się, pa pa. Do zobaczenia za tydzień.